Witaj w pierwszym odcinku mojej serii kombinacji szachowych. Najpierw zatrzymaj film i przeanalizuj pozycję na szachownicy i postaraj się znaleźć najlepszy ruch dla czarnego. I od razu mówię, że nie chodzi o danie mata, lecz o zdobycie przewagi materialnej. Dobrze. Mam nadzieję, że udało Ci się znaleźć tutaj wygrywające posunięcie, a ja zacznę oczywiście od przeanalizowania tutaj sytuacji. No pierwsze co widzimy to tego gońca, który tutaj no pięknie stoi na ładnym polu i atakuje nam zarówno wieżę F osiem, jak i pionka A siedem. No i tak niezbyt jest jak bronić te dwa pola jednocześnie. Co jeszcze tutaj widzimy? No pięknego skoczka F pięć białego. No tutaj ładnie kontroluje nam sporo pól w pobliżu króla. A więc już widzimy, dwie lekkie figury są wycelowane na, białe, na czarnego króla, a więc może być troszeczkę niebezpiecznie. Widzimy także, że obie strony mają swoje wieże na dosyć ładnych polach. Wieże, no, czarne są na liniach F i linii E, które są otwarte, a białe na linii E i D, także na otwartych liniach. A wiemy, że wieże najlepiej funkcjonują właśnie na otwartych liniach i gdy są połączone ze sobą. No widzimy, że obie strony mają połączone wieże. Yy, dalej. Skoczek na E pięć no, jest atakowany tutaj przez wieżę i nie jest wspomagany przez swojego pionka. Skoczek jest najlepszy, gdy jest właśnie wspomagany przez pionka, gdyż wtedy no niezbyt jest jak go przegonić, a nie zaatakować. Yy, widzimy też, że może dać tutaj szach z pola F trzy, a więc to może już być coś, co nam może pomóc. Dalej widzimy, że hetman, hetman i król są na jednej linii. To może być troszeczkę niefortunne dla białego. Czarny król jest też na tej linii, ale jest jeszcze zasłoniony przez gońca na G siedem. Ten pionek tutaj na przykład może być związany. Albo hetman może być związany. Także jest to bardzo prawdopodobne. I na przykład gdyby pionek był związany, to możemy zabić wieżą F na F pięć. No to zacznijmy już od... No sprawdźmy, co się stanie, gdyby skoczek dał szacha na F trzy.
No teraz oczywiście biały atakuje, to znaczy bierz, bierze tego skoczka i teraz widzimy, że pionek jest rzeczywiście związany i wydaje się, że można wziąć pionkiem wieżą tego skoczka. Ale yy, biały hetman po zabiciu tego skoczka teraz broni swojego, więc bierzemy hetmanem tego, tą wieżę. No i oczywiście po wymianie no mamy wieżę mniej, no i nie damy rady już tutaj nic zrobić. Czyli ten szach no nie jest poprawnym posunięciem. Ale w szachach często jest tak, że gdy zamienimy kolejność posunięć, to wychodzi to na bardzo dobry efekt. A więc spróbujmy. Najpierw zabijmy wieżą na F pięć. Oczywiście pionek musi zabić na F pięć. I teraz to hetman jest, biały hetman jest związany. I teraz możemy dać tego szacha i już skoczek nie może zostać zabity. Yy, król no może odejść na kilka pól. No może odejdziemy na F dwa. No obojętnie gdzie pójdzie i tak teraz wymieniamy te hetmany. I teraz yy, król został też troszeczkę odciągnięty od wieży na E jeden i wieża jest podwójnie atakowana i nie ma, i biały jej nie broni. A więc po prostu bierzemy skoczkiem z szachem w dodatku, król F jeden i widzimy, że yy, czarnemu udało się zdobyć skoczka więcej, no i jednocześnie ma wygraną pozycję. I teraz po prostu możemy odejść skoczkiem na F trzy, mm, albo nawet możemy ruszyć najpierw na B sześć. Teraz oczywiście biały nie może zabić, bo bijemy wieżą na E jeden i dopiero zabijamy gońca na C pięć, a więc najpierw biały odchodzi gońcem i dopiero idziemy na F trzy i mamy... No już nie tracimy tego pionka na A siedem. Mamy piękną pozycję, już nie powinno być żadnych problemów z wygraną. Jeśli udało Ci się znaleźć właśnie taki ruch, wieża bije F pięć, to gratulacje. Mam nadzieję, że spodoba Wam się taka seria, a ja się z Wami żegnam.